Cześć. Czy chciałbyś usłyszeć o moim podejściu do P W S-u? Zapytacie, podejściu do czego? P W S to programy wsparcia sprzedaży. Programy, które nie tylko motywują, ale w znacznie szerszym stopniu wspierają i wpływają na sprzedaż. I właśnie o tym w kilku odcinkach przy kawie chciałbym Wam opowiedzieć, ale zacznijmy od początku. Czy używanie targetu jest odpowiednie, czy jest to tylko swoisty marker? Sam cel sprzedażowy zamyka dalsze działanie tuż po jego realizacji. Co robi handlowiec? Przechodzi do realizacji kolejnego celu, na przykład konkurencji. Znacznie efektywniejsze jest działanie w formule konkursu. Nie ma tutaj żadnego sufitu wyznaczonego targetem. A jeżeli ktoś powie, że nasze wyniki są właściwie ok, to pytanie, czy te wyniki nie mogą być lepsze. Czy szef sprzedaży bądź marketingu powinien zadać sobie takie pytanie? Zdecydowanie tak. Praca z programem wsparcia sprzedaży pozwoli nam sprawdzić, jakie są prawdziwe, realne możliwości sieci i gdzie leżą jej słabe strony. A tymczasem uciekam do pracy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Czy target tararara to jest coś tam? Sam cel sprzedażowy to coś tam ładnie się uśmiechasz. Na, na, na. I do tego momentu zamyka dalsze działanie, to jest bez sensu. Jeszcze raz. Dobra.
No patrz, jaka gwiazda na
No. Pierwsze ujęcie od razu.